Dzień dobry, nazywam się Mariusz Olender. Chciałem przedstawić Państwu jeden z ciągników McCormicka. Znajdujemy się na nowym oddziale firmy ROL-BRAT w Chynowie. ROL-BRAT jest dealerem McCormicka. Dzisiaj przedstawiamy serię X trzy zero osiemdziesiąt. Jest to jeden z dwóch modeli z tej serii. Seria ta charakteryzuje się mocą ciągnika sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt pięć koni. Zapraszam do prezentacji danego modelu. W prezentowanym modelu znajduje się silnik Kohlera o pojemności dwa i pół litra. Jest to silnik czterocylindrowy, siedemdziesiąt pięć koni mocy. Ciągnik jest z przeznaczeniem do upraw jagodowych, ale nie tylko, również do upraw pod folią ze względu na swoją charakterystykę, czyli bardzo niską kabinę, która umożliwi nam wjechanie do ciasnych, niskich przestrzeni, gdzie nie zabiera nam dużo miejsca. Model X trzy wyposażony jest w filtr cząstek stałych. Jak widzicie Państwo, dany model ma bardzo niską kabinę z przeznaczeniem do upraw jagodowych, ale i nie tylko. Sprawdzi się w każdym gospodarstwie, gdzie wymagana jest prze-, przestrzeń, czyli ograniczona przestrzeń możliwości wjazdu. Najczęściej klienci używali do takich celów ciągników bez kabiny. Tutaj mamy alternatywę, czyli możemy wyjeżdżać w każdych warunkach atmosfery-, atmosferycznych. Kabina jest o wysokości metr osiemdziesiąt siedem centymetrów. Może być wyposażona w filtry węglowe, umieszczane są z boku kabiny, przez co cały komfort obsługi jest bardzo wygodny. Kabina jest z klimatyzacją. Układ dźwigni pozwala nam na precyzyjne i bardzo łatwe przemieszczanie, jak i również op-, opera-, operowanie danymi dźwigni-, dźwigniami. E, mamy cztery biegi, cztery biegi główne. Mamy, mamy za cztery, cztery zakresy: transportowe, polowe, pełzaki. Mamy załączenie wałka odbioru mocy. Dźwignia do zmiany prędkości obrotowej wałka pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści eko. W tym modelu s-, doposażone jest trzy sekcje hydrauliki, które dźwignie są po prawej stronie. Podnośnik, czyli dźwignia dociskowa, jak i również podnośnik. Mamy załączenie napędu na cztery koła. Jak Państwo sami zaobserwowaliście, ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu. Dla mnie kabina jest komfortowa. Przednia szyba jest profilowana, przez co mam bardzo dobrą widoczność. Jeżeli chodzi o wybór kabiny, możecie Państwo sami zdecydować, czy życzycie sobie kabinę niskoprofilową, taka jak jest na tym modelu, czy też kabinę wyższą, standardową. Cała gama McCormicków charakteryzuje się doborem do indywidualnych potrzeb klienta. Nie musimy brać maszyny, która stoi na placu. Maszynę możemy skonfigurować sobie i w przeciągu trzech miesięcy dostaniemy nową sztukę specjalnie skonfigurowaną dla Państwa. Czyli możemy powiedzieć, że to jest dosłownie tak samo jak W przypadku zamawiania samochodu. Tutaj zamawiamy ciągnik, konfigurujemy go pod siebie, w zależności ile hydrauliki potrzebujemy, jakie doposażenie potrzebujemy i tak skonfigurowany ciągnik jest specjalnie dostarczany dla Państwa. Mimo swoich niedużych gabarytów ciągnik jest o mocy siedemdziesięciu pięciu koni i ma bardzo dobre parametry podnośnika. Maksymalny udźwig podnośnika to jest dwa tysiące dwieście kilogramów. W ciągniku, tak jak pokazywałem, trzy dźwignie odpowiadają za trzy sekcje hydrauliki. Pierwszą sekcję, drugą sekcję z, wol-, z wolnym spływem bezpośrednio do skrzyni, również trzecia sekcja hydrauliki. W standardzie jest tak zwany hebel, czyli wyłącznik główny zasilania. Testowaliśmy McCormicka model X trzy kropka osiemdziesiąt z ciężką broną o szerokości metr osiemdziesiąt m. Sprawdzaliśmy możliwości, jeżeli chodzi o wjazd pod tunele foliowe i pracę przy samym boku. Ciągnik w wysokości, całkowita wysokość kabiny metr osiemdziesiąt siedem świetnie się sprawdził. Klient po obejrzeniu pracy tego ciągnika uważa, że jest to maszyna godna zastanowienia się. Jeśli chodzi o cenę, zapraszam do kontaktu ze mną, ze względu na to, że każdy klient wymaga innej konfiguracji. Każda konfiguracja niestety ma wpływ na cenę. Bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną w sprawie wyceny.